Można oznaczyć hydrę, dobra. O kurwa. <laughs> Fajnie to wygląda. No i co? O, ale mu zajebałem. O! Aha, dobra. Kurwa, ale dymy. Nic nie widzę. Dodrzewać by się przyda. Ale ono malutko bije. No, daleko. Stanąłem. O. Kurwa, nic nie widzę. Coś zrobiłem. Temu jebniemy. Dobra. No i taki fajny ten mieczyk, taki obcinak, kurwa, do tych łbów. Sięgnę? Aj, nie sięgnąłem. O, ale dał jeszcze szansę. Nie wykorzystałem niestety. Urwało, kurwa. Aha, to był ostatni już.